Cześć, siemanko, z tej strony Roska i dzisiaj będziemy czytać to, co napisała ta osoba, która wczoraj i cały czas się pode mnie podszywa. Dziękuję za taki odbiór wczorajszego odcinka, za zaangażowanie i za zgłoszenie tej osoby. Nawet rzadko oglądający mnie widzowie to zrobili, pisaliście jej komentarze, widziałam na jej kanale. Bardzo was dużo na jej kanale, bo widziałam, że tam jest aż 92 komentarze, więc wow. Wczorajszy odcinek ma prawie 100 wyświetleń i to jest dużo jak na jeden dzień. A teraz będziemy sobie właśnie czytać to, co ona napisała tutaj w wiadomości. Pisała wczoraj komentarze wejdź na BSP, BSP. A wy jak chcecie zobaczyć to, co inni napisali, to zapraszam na jej kanał. Wpiszcie sobie Roska i ty. Zmieniła już nazwę kilkadziesiąt razy, ale to i tak nic nie dało, bo można ją w ten sposób wyszukać. I to jest odcinek 5. Tam jest z Limonką i ze Stormikiem. A teraz wchodzimy w pocztę. Na szczęście ona nie jest aktywna, więc mamy co tutaj czytać, bo tego jest mnóstwo. Okej. I teraz czytamy. Ona chciała wbić ci dużo subów i potem na specjal 100 sub chciała powiedzieć, żeby cię sub. Przez ciebie teraz od godziny płaczę i chcę się zabić. Ja i awokado pilnujemy, żeby nie brała do rąk noży. Po co nóż, skoro można też wziąć nożyczki? To tego też nie rozumiem. Można sobie zrobić krzywdę nawet jej głupim ołówkiem, jak jest mega mocno zaostrzony. I żeby jej mama i moja mama nie słyszały, że płacze i chce się zabić, bo wtedy wysłaliby ją do szpitala psychiatrycznego. I właśnie tutaj pisze, że jej kuzynka, a jak to przeczytamy, to wejdę sobie na YouTube'a i właśnie pokażę wam, co ona tam napisała, ale to nie pod tym odcinkiem, co wy tam pisaliście. A więc dalej to czytamy. Już od godziny słychać tylko płac. Super. Naucz się pisać. Babo, usuń film i powiedz, że to nieporozumienie, bo ona chciała wbić więcej subów. Tak, bądź offline. Świetnie. 20 osób przez ciebie widziało film. Wrzuć teraz film, że to nieporozumienie i usuń tamten, bo pięciolatka przez ciebie chce się zabić od godziny i 20 minut. Już, już. To koniec. Nagrywam odcinek, gdzie mówię 5 milionów widzów. 4 i 700 K? Co? Żeby ciebie report na ty. Po co znęcasz? Sama cię chyba zgłoszę. Wszyscy zgłosili ten film, a ty to 4 razy. Moja pięcioletnia kuzynka ma kanał.
Ja z niego wrzucam tylko komentarze. Jeśli byś powiedziała, żeby usunąć filmy, to by na pewno usunęła. O 9:00 możesz już nie mieć konta, więc jeśli jednak chcesz mieć konto na ety, to usuń ten film i daj film, gdzie mówisz, że to nieporozumienie. Jeśli nie, to jutro od 8 rano do 20 musisz patrzeć, czy masz konto na ety. Moja kuzynka niestety straci konto, lecz twoje może przeżyć. Na TikToku, YouTubie oraz BSP i Roblox i inne gry napiszę o tobie. Znęcasz się nad pięciolatką, moja kuzynka naprawdę już od 2 godzin płacze i nie przestaje. Koniec, masz ostatnią szansę, jeśli byś ją poprosiła, to by je usunęła. Odpisz, a nie napiszę do ani jednej osoby i nie wrzucę ani jednego filmu, żeby cię report. Ale to było. W sumie idę napisać. Nie chce mi się czytać tych głupich X-ów. Lecisz na dno i zostaniesz zero, bo jesteś zerem. Myślałem, że jesteśmy BFF, a inaczej mówiąc, to najlepsze przyjaciółki na zawsze, bo ostatnie F to forever. A ty, bo prawie w sumie 2 latach to robiłaś, nie mogę uwierzyć. A i PS, ja mam inny kanał, napiszę z niego tobie ani jednej kom, bo powiesz, żeby zgłaszali mnie z tego, ale nie wrzucę odcinka, gdzie mówię, żeby ciebie report, napiszę dwóch znaj i tyle, ja ciebie report 8 razy i wystarczy. Zostaniesz z zerem subów, bo jesteś zerem, napraw to i już. To wtedy moja kuzynka usunie. Tak mi powiedziała. 2 osoby report, a ze mną to 3. Tak naprawdę to ona mi tu grozi. Ja to już tu widzę. I teraz wejdę sobie najlepiej w jej komentarze, tam gdzie was jeszcze tam nie było. Tutaj nawet się przyznała, weź normalnie gadaj, a nie jak 5-8-latka. Ja wtedy miałam 10 lat, więc muszę paplać jak dziesięciolatka. Sama się przyznałaś, że paplasz jak dziesięciolatka, więc tyle masz, bo to było 4 lata temu. Ja jej nie uwierzę, ponieważ patrzcie, gdzie to dokładnie widać. O, tutaj. Po pierwsze, ten Totilas to był, to ona go do tej pory ma, więc jakby to jest dziwne. Jeszcze może pety to właśnie się zobaczy, ale to było teraz, to jest nowe. I teraz wejdźmy sobie na przykład w ten odcinek.
I tutaj jest aż 92 komentarze. Waszych komentarzy masę. Pozdrawiam tutaj wszystkich, czyli Tygrysi Pazur, Zuzol, Stajnia Apalusa, Marta, Stajnia Milky Way, Dziką Dolinę, Stajnię Złotą Podkowę. No, tego jest tutaj dużo. Można tylko na dół, na dół, na dół, na dół dawać, na dół. Ze zwierzętami przez świat, łycha. Wszystkich Was tutaj pozdrawiam. Najwięcej komentarzy jest moich, ale też jest dużo komentarzy jej. Pozdrawiam też Jagodę tutaj na innym odcinku. Hej, czemu podszywasz się w Roskę ty? Nią nie jesteś. Wiesz, że można cię zgłosić. I nie mów, że to drugi kanał Roski i ty, bo ona nawet wstawiła film o tobie. Co? XD? Wpisz sobie Roska i ty i tam będzie na drugi kanał z tą nazwą. Wejdź w najnowszy film pod tytułem Jest mi smutno. A, i jeszcze teraz zmieniasz nazwę. Widziałam też, wrzucam odcinek, gdzie mówię, żeby zgłosili Roskę. Ostrzeż ją, bo do jutra może oglądnąć ten odcinek 100k widzów, bo mam najwięcej widzów niż ta Roska. Poza tym Roska to moja BFF z Roblox. Już na ty, na Instagramie, na TikToku, BSP, w Roblox piszę ją, żeby report za godzinę. Jeśli nie odpowie, robię to na razie, dam żyć mojej BFF. No i tutaj pisali. I tutaj kuzynka wrzuca, bo chciała specjal na 100 subów, żeby subroskę. Ona ma 5 lat. No i
I tutaj Marta napisała: to, że się nie da, to nie mój problem. Znajdź inny sposób, żeby je usunąć. Jak nie dasz rady, YouTube zajmie się twoją sprawą, bo zostałaś zgłoszona przez wiele innych osób. Nie próbuj się teraz wybierać i tłumaczyć, bo naprawdę mnie to nie interesuje. Filmy powinny zniknąć z internetu, a tak na zaś to Google nie gryzie. Dobrze, ale ja nie umiem usuwać filmów. Jak to zrobić? Może wrzucić, mogę, może, nie wiem co? Może wrzucić odcinek, gdzie pokazuję, że to nie moje filmy. Będzie nic? Nie. Nie, nie masz prawa nabijać sobie wyświetleń, kradnąć czyjeś filmy. Może rusz swoją błyskotliwą główką i zapytaj wujka Google, jak to zrobić.
No i tutaj cały czas oni piszą o usuwanie filmów.
No i czekamy na odcinek usunięcie wszystkich moich filmów, czyli na przykład, nie wiem, filmy z Daluchą, filmy z serialu mojego. No i to w sumie wszystko. A, i to jeszcze ten odcinek. Więc jak chcecie, możecie wpadać na odcinek piąty. Bo tutaj najbardziej jest rozpisane wszystko. No i to by było na tyle. Jeśli zostaliście do końca, to bardzo Wam dziękuję. No i pa pa.